Dziś o podatku u źródła, czyli krótko, zwięźlej na temat tego, kiedy ten podatek należy potrącić, co to jest, na co zwrócić uwagę i jakie obowiązki ciążą na Państwu właśnie w zakresie tak zwanego podatku u źródła. Nazywam się Dorota Kosacka, jestem doradcą podatkowym w D B O Polska. Co miesiąc dzielę się z Państwem wiedzą na spotkaniach Vademecum Zmian i Nowości. Proszę Państwa, przechodząc do podatku u źródła. Podatek u źródła to jest właściwie podatek, który Państwo macie obowiązek potrącić od podmiotów zagranicznych w przypadku, kiedy wypłacacie im niektóre należności. Czyli na przykład jeżeli wypłacamy dla podmiotu zagranicznego należności typu dywidendy, odsetki, należności licencyjne, wynagrodzenia na przykład za usługi reklamowe, za, proszę Państwa, usługi księgowe, prawne i tak dalej, mamy obowiązek potrącenia podatku u źródła. Trochę tak jak przy umowie o pracę czy przy umowie zlecenia, jeśli Państwo wypłacacie powiedzmy wynagrodzenie z tytułu umowy o pracę, też powinniście pobrać od pracownika podatek, który macie obowiązek odprowadzenia do organu, podatko-, organu podatkowego. Podobnie wygląda sprawa w przypadku podatku, podatku u źródła, z tym tylko, że potrącamy go wtedy, kiedy nabywamy czy wypłacamy określone należności za granicą. Co więc po kolei powinniśmy zrobić, żeby sprawdzić, czy podatek u źródła powinniśmy pobrać i kiedy? Po pierwsze, sprawdzić, proszę Państwa, czy to, co wypłacamy dla kontrahenta zagranicznego, mieści się w wykazie należności objętych podatkiem u źródła. I tutaj, jeśli chodzi o takie główne grupy czynności, to po pierwsze dywidendy dla podmiotów zagranicznych, po drugie odsetki, należności licencyjne, know-how, należności na przykład z tytułu know-how, praw autorskich, ale proszę Państwa również opłaty za takie usługi jak świadczenie usług doradczych, księgowych, badania rynku, usług reklamowych, to jest bardzo częsty przypadek, zarządzania i kontroli, przetwarzania danych, rekrutacji personelu, proszę Państwa, czy rekrutacji pracowników i pozyskiwania personelu, gwarancji i poręczeń oraz tam jest taki dodatek niestety w przepisie, który mówi o świadczeniach o podobnym charakterze i my później wspomnimy, że on trochę problemów niestety podatnikom przysparza. Proszę Państwa, wykaz tych usług generalnie, które są objęte podatkiem u źródła, wymieniony jest w artykule dwadzieścia dziewięć ustęp jeden ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych i dwadzieścia jeden ustęp jeden podatku dochodowego od osób prawnych. Czyli najprościej mówiąc, jeżeli Państwo za, wypłacacie za granicę, czy to, proszę Państwa, dywidendy, czy to odsetki, czy to należności licencyjne, czy, proszę Państwa, co właśnie należności z tytułu usług, o których Państwu wcześniej powiedziałam, mamy co do zasady, wchodzimy może w regulacje dotyczące podatku źródła.
Podatek u źródła na pewno nie wystąpi dla Państwa przy zakupie towarów handlowych, czyli jak płacicie za towary handlowe, to tutaj podatku u źródła z pewnością nie będziemy mieli. W przypadku usług zawsze musicie te wykazy z przepisów dokładnie weryfikować. Jeśli nie znajdziecie ani w tym artykule dwadzieścia dziewięć, ani w dwadzieścia jeden, one się bardzo, one się pokrywają właściwie w dużej mierze ze sobą. Proszę Państwa, tych czynności czy tych usług, to to podatek u źródła nie ma. Dla przykładu, proszę Państwa, jeżeli płacimy dla podmiotu zagranicznego za usługi reklamowe, patrz chociażby usługi Facebooka, to jesteśmy, obowiązują nas regulacje dotyczące podatku u źródła. Natomiast, proszę Państwa, jeżeli płacimy na przykład za usługi informatyczne, czy płacimy na przykład za usługi tłumaczeń, których nie ma w tym wykazie, podatku u źró-, podatek u źródła w takich sytuacjach nie występuje. Czyli krok pierwszy, sprawdzamy, czy wypłacamy coś dla podmiotu zagranicznego, sprawdzamy, czy te należności, które występują, mieszczą się w wykazach, w przepisach, o głównych grupach powiedzieliśmy. Jeśli się mieszczą, to znaczy, że dotyczą nas regulacje podatku u źródła, co niekoniecznie oznacza, że ten podatek będziemy musieli zapłacić. Proszę Państwa, co powinniśmy zrobić w kolejnym kroku? Jeśli już sprawdziliśmy, no mamy te usługi reklamowe, albo wypłaciliśmy dywidendę za granicę, albo proszę Państwa, na przykład zapłaciliśmy za usługi jakieś prawne dla podmiotu zagranicznego, bo chcemy wejść na przykład na obcy rynek. Proszę Państwa, otóż powinniśmy sprawdzić, czy mamy certyfikat rezydencji tego zagranicznego podmiotu, dlatego że w przypadku braku certyfikatu rezydencji Państwo będziecie musieli co do generalnie potrącić podatek u źródła w wysokości wskazanej w ustawie co do zasady dwadzieścia procent. Czyli proszę Państwa, jeżeli nabędziemy usługi reklamowe od podmiotu zagranicznego, mamy dla niego do wypłaty powiedzmy tysiąc złotych, no to proszę Państwa, i nie mamy certyfikatu rezydencji, powinniśmy pobrać dwieście dwadzieścia procent, czyli powinniśmy pobrać dwieście złotych, dwieście złotych odprowadzić do Urzędu Skarbowego, a osiemset złotych, proszę Państwa, wypłacić dla naszego kontrahenta. Później powiem o sytuacji, co się dzieje w przypadku, kiedy kontrahent, kiedy nie możemy potrącić tego podatku, a go jednak do urzędu musimy odprowadzić, ale do tego jeszcze dojdziemy. Proszę Państwa, no więc pierwszy krok, sprawdzamy certyfikat rezydencji, czy go mamy, czy nie mamy. Tutaj od razu Państwu powiem, że od pewnego czasu mamy już regulację, która pozwala nam posługiwanie się, posługiwanie się kopią certyfikatu rezydencji bez względu na wartość należności, które wypłacamy. Kiedyś, przypominam, w ogóle nie można było, potem był próg dziesięć tysięcy w skali roku, w tej chwili już tych progów nie ma. Jeśli natomiast Państwo macie certyfikat rezydencji, wówczas powinniście sięgnąć do właściwej umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania. Czyli patrzymy wtedy, powiedzmy mamy wypłatę dla kontrahenta z Irlandii, no to sięgamy do umowy, którą mamy zawartą z tym krajem. Jeżeli Państwo macie wypłatę dla podmiotu ze Stanów Zjednoczonych, sięgacie do umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania ze Stanów, ze Stanami Zjednoczonymi.
Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że proszę Państwa, pokutuje czasami wśród podatników takie przekonanie, że jak mają certyfikat rezydencji, to na kontrahenta zagranicznego, to na pewno podatku u źródła nie będzie. Tak niestety nie jest, dlatego że posiadanie certyfikatu rezydencji oznacza tyle, że Państwo możecie skorzystać z umów o unikaniu, z regulacji wynikających z umów o unikaniu podwójnego opodatkowania. Czyli proszę Państwa, jeśli na przykład mamy certyfikat rezydencji, a wypłacamy należności licencyjne, czy odsetki dla podmiotu, czy, czy powiedzmy dywidendy dla podmiotu zagranicznego, to może się okazać, że podatek będziemy mieli nie dwudziestoprocentowy, powiedzmy przy należnościach licencyjnych, ale będziemy mieli, proszę Państwa, podatek na przykład pięcio, czy piętnasto, czy dziesięcioprocentowy, już w tej może niższej wysokości, ale jednak ten podatek u źródła może być tutaj do pobrania. Jest, proszę Państwa, grupa należności, przy której um, zawsze, generalnie jeśli Państwo macie certyfikat rezydencji, to podatek u źródła Państwu nie wystąpi. Czy będziecie zwolnieni z podatku u źródła. Proszę Państwa, to są właśnie te usługi doradcze, księgowe, badania rynku, reklamowe, zarządzania i kontroli. Czyli, proszę Państwa, to jest ten kazus typowy Facebooka, czyli, proszę Państwa, jeżeli płacicie dla Facebooka za usługi reklamowe, patrz, wchodzimy w podatek u źródła, no bo wypłacamy należność dla podmiotu zagranicznego, ale jeżeli posiadacie Państwo certyfikat rezydencji, to korzysta to, z umo-, korzysta to ze zwolnienia z podatku u źródła, w związku z tym Państwo tego podatku nie potrącacie, ale I F T, o czym zresztą na grupie Podatki z sową na Facebooku pisałam, na koniec roku, proszę Państwa, należy składać. Proszę Państwa, jest taka grupa czynności, która czasami ten podatek u źródła występuje, jak macie, czy czasami go trzeba pobrać, czasami nie, jak macie certyfikat rezydencji, to są opłaty za korzystanie z urządzenia przemysłowego. Jeśli Państwo wypożyczacie samochód za granicę, czy na przykład korzystacie z leasingu zagranicznego, czy płacicie za najem, czy dzierżawę maszyny, proszę Państwa, i płacicie dla podmiotu zagranicznego, ta maszyna mogła przyjechać tutaj do Polski, bądź mogliście z niej korzystać za granicą, to proszę Państwa, mamy coś tak, również wchodzi to w zakres podatku źródła i tu jest pewna trudność w czytaniu umów o unikaniu podwójnego opodatkowania, dlatego że jak Państwo macie tego typu należności, to powinniście zawsze sięgnąć najpierw do definicji należności licencyjnej w danej umowie i dopiero potem analizować umowę dalej. Dlaczego? Dlatego, że te opłaty za korzystanie z urządzenia przemysłowego w niektórych umowach o unikaniu podwójnego opodatkowania są traktowane jako należności licencyjne i wtedy, jak macie certyfikat rezydencji, macie najczęściej obniżoną stawkę podatku źródła, czyli na przykład, proszę Państwa, na przykład dziesięć czy piętnaście procent. Natomiast w niektórych umowach, jeśli Państwo tego nie znajdziecie w definicji licencji, to siedzi, to zna, oznacza, że to siedzi w tak zwanych zyskach zakładów, a jak siedzi w zyskach zakładów i macie certyfikat rezydencji, to znaczy, że nie, nie, nie będzie obowiązku poboru podatku u źródła. Czyli podsumowując, najpierw, proszę Państwa, sprawdzamy, czy mamy należności dla podmiotów zagranicznych i czy one się mieszczą w wykazie, jak się mieszczą w wykazie. Sprawdzamy, proszę Państwa, czy mamy certyfikat rezydencji, nie mamy, potrącamy podatek dwudziestoprocentowy, mamy, sięgamy do umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania i co do zasady potrącamy podatek wynikający z umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania. W wielu przypadkach, na przykład usługi doradcze, księgowe czy reklamowe, posiadanie certyfikatu rezydencji będzie oznaczało zwolnienie z podatku źródła, ale uwaga, nie przy każdych czynnościach, certyfik-, czy nie przy każdych należnościach certyfikat rezydencji spowoduje brak podatku. Jeżeli Państwo wypłacacie na przykład dywidendy dla podmiotu zagranicznego czy należności licencyjne, to tam z pewno, co do zasady, jeśli będziecie mieli certyfikat rezydencji, musicie się liczyć z tym, że ten podatek wystąpi. Obniżony, pewnie pięcio-, dziesięcio- czy piętnastoprocentowy, ale jednak obowiązek jego poboru wystąpi. Jeżeli macie Państwo kwestię, czy te należności związane z podatkiem wypłacane dla podmiotów zagranicznych, no i widzicie, że one są w puli wchodzącej w podatek u źródła, powinniście Państwo jeszcze zerknąć, czy to nie są przypadkiem należności dla podmiotu powiązanego, należności typu, proszę Państwa, prawa autorskie, licencje, know-howy, prawda, czy też, proszę Państwa, dywidendy. Jeżeli to jest ta, tego typu grupa czynności, to powinniście Państwo również sprawdzić, czy w skali roku dla danego podmiotu nie przekraczacie przy wypłatach granicy dwa miliony złotych. Jeśli ta granica dwa miliony złotych jest przekraczana, wówczas, proszę Państwa, niestety nie macie możliwości korzystania z preferencji wynikających z umów o unikaniu podwójnego opodatkowania bądź zwolnień wynikających z dyrektywy, P A czy z przepisów również ustawy. Co Państwo wówczas powinniście zrobić? No tak de facto macie trzy możliwości. Albo zastosować tak zwaną metodę pay refund, czyli jak mam te wypłaty powyżej dwóch milionów złotych, to płacę podatek do urzędu, a potem albo my, albo, proszę Państwa, ten podmiot zagraniczny w zależności od sytuacji może zwrócić się o zwrot tego podatku do organu podatkowego, albo, proszę Państwa, zarząd może złożyć odpowiednie oświadczenie do organu podatkowego o tym, że, mówiąc z dużym uproszczeniem, że posiadacie wszystkie dokumenty i wiecie, że te należności są objęte zwolnieniem, ale tutaj, proszę Państwa, pamiętajcie, ze względu na skutki złożenia błędnego oświadczenia, czy negatywne skutki złożenia błędnego oświadczenia dla firmy, czy dla zarządu, żeby to oświadczenie składać wtedy, kiedy Państwo macie pewność, czyli to oświadczenie poprzedzić, proszę Państwa, dogłębną weryfikacją i zgromadzeniem dokumentów, z których wynika, że jednak to prawo do skorzystania z danych preferencji przysługuje. Albo możecie, proszę Państwa, skorzystać z możliwości wystąpienia o tak zwaną opinię o stosowaniu preferencji. I tutaj, proszę Państwa, też Zalecam z dużą rozwagą występowanie o te wnioski, a właściwie, proszę Państwa, tutaj kluczem jest prawidłowe sporządzenie wniosku o opinię zabezpieczającą. My nieraz, proszę Państwa, obserwując, powiedziałabym, to, co się dzieje w praktyce podatkowej, widzimy, że gro podmiotów dostaje odmowę wniosków o sporządzenie, o wydanie opinii zabezpieczającej. Bardzo często wynika to, powiedziałabym, w naszej ocenie z niedostatecznego opisania stanu faktycznego czy niedostatecznego przedstawienia organom podatkowym dowodów potwierdzających możliwość korzystania ze zwolnienia. Także tutaj też warto, proszę Państwa, korzystać z pomocy osób, które doświadczenie w tym zakresie mają. Proszę Państwa, nie wspomniałam o jeszcze jednej rzeczy, która nie każdego z Państwa będzie dotyczyła, ale w przypadku wypłaty niektórych należności, tutaj w szczególności należności typu dywidendy dla podmiotów zagranicznych, licencje czy też odsetki, jest możliwość również w niektórych przypadkach skorzystania ze zwolnienia z podatku u źródła, oczywiście przy podmiotach powiązanych do tej granicy do dwóch milionów, do tej granicy do dwóch milionów złotych, później, tak jak powiedziałam, te trzy zasady. Natomiast, proszę Państwa, ja nie będę dzisiaj tego szerzej zwolnienia omawiać, powiem tylko w dużym skrócie, że ono dotyczy sytuacji, kiedy te należności występują pomiędzy podmiotami, gdzie jeden w drugim posiada co najmniej dziesięć procent udziałów przez co najmniej dwa lata, podmioty na terenie Unii Europejskiej albo ewentualnie Szwajcarii. Także mamy dodatkowe zwolnienie, które też wymaga weryfikacji. Teraz, proszę Państwa, jak już rozeznacie się, prawda, sprawdzicie, czy to wchodzi w podatek u źródła, nie wchodzi, wytypowaliście, co wchodzi, kiedy musicie pobrać, kiedy nie. Kilka takich uwag, na które chciałam zwrócić uwagę. Ja podałam Państwu, jak się liczy ten podatek u źródła, prawda, tysiąc złotych razy dwadzieścia procent, dwieście odprowadzam do Urzędu Skarbowego, a proszę Państwa osiemset płacę dla kontrahenta. No ale mamy takie sytuacje, gdzie Państwo nijak nie macie możliwości potrącenia po prostu tego podatku u źródła od kontrahenta. Czyli proszę Państwa, no, sytuacja jest taka, że wypłaciliśmy dla niego te tysiąc złotych, no i co mamy teraz zrobić, proszę Państwa? No więc słuchajcie, są de facto dwie możliwości. Albo powinniście Państwo zapłacić te wyliczone w tym naszym przypadku dwieście złotych dla kontrahenta i wystąpić do niego o zwrot, jeżeli zapomnieliście na przykład potrącić ten podatek i on Wam wtedy te dwieście złotych powinien zwrócić, ale częstsze są sytuacje takie, gdzie Państwo nie macie po prostu możliwości dochodzenia od drugiej strony. On mówi, sorry, ale my się uzgodniliśmy, że, wszyscy, że to jest dla mnie kwota na rękę. To wszystko, co mi, prawda, to, co tam ciąży w swoim kraju, to ty musisz tak policzyć, żeby, prawda, żeby mi się należało te tysiąc złotych.
I wówczas Państwo tę kwotę powinniście ubruttowić, czyli policzyć ją od tyłu w taki sposób, żeby po wyliczeniu podatku, proszę Państwa, wyszło Wam właśnie te tysiąc złotych. Proszę Państwa, akurat na przykładzie tysiąca mogę Państwu powiedzieć, że to wyjdzie tysiąc dwieście pięćdziesiąt po ubruttowieniu, no bo tysiąc dwieście pięćdziesiąt, jak pomnożymy przez dwadzieścia procent, wyjdzie nam, proszę Państwa, dwieście pięćdziesiąt złotych podatku do odprowadzenia do organu podatkowego, a tysiąc złotych to była ta należność, którą dla naszego kontrahenta wypłaciliśmy. I to jest, jakby to powiedzieć, jeden temat, który dosyć często się pojawia. Drugi temat, proszę Państwa, który dosyć często pojawia się w kontekście, czy o którym warto wspomnieć w kontekście podatku u źródła, to jest, proszę Państwa, kwestia obowiązków, które macie. No bo jeżeli mamy podatek, który potrącamy, to ten podatek, proszę Państwa, który potrąciliśmy, powinniśmy odprowadzić do organu podatkowego. Ja Państwu terminy dotyczące podatków u źródła, do kiedy je należy odprowadzić, czy formularze wkleję później pod filmikiem. Natomiast, proszę Państwa, od razu chciałam tutaj wspomnieć, że w przypadku osób, proszę Państwa, jeżeli pobieramy od osób fizycznych, płacimy do dwudziestego następnego miesiąca, ale jeżeli od osób prawnych do siódmego następnego miesiąca, a więc tutaj, jeśli ktoś się pierwszy raz z tym spotyka, to też uczulam na to, bo ten termin, wie Państwo, jesteście przyzwyczajeni w większości do tego terminu dwudziestego, tu zwracam uwagę, że występuje siódmy. Więc jeżeli pobieramy, no to pobieramy ten podatek, prawda, i odprowadzamy do um, organu podatkowego. Ale proszę Państwa, może być taka sytuacja, że Państwo no, nie macie obowiązku poboru, bo zapłaciliście dla Facebooka za reklamę, ale macie kopię certyfikatu rezydencji Facebooka, więc korzystacie ze zwolnienia. I proszę Państwa, w takich sytuacjach proszę pamiętać, że to nie jest tak, że Państwo nic nie musicie robić. Otóż na koniec roku do organów podatkowych, bez względu na to, czy Państwo pobieraliście podatek, czy nie, trzeba złożyć I F T. W zależności od tego, czy to będzie osoba fizyczna, czy to będzie osoba prawna, albo złożycie Państwo I F T dwa R, albo I F T jeden R. Tak jak powiedziałam, pod filmikiem, proszę Państwa, wkleję dla Państwa szczegółowe informacje dotyczące nazwy formularzy, terminów składania i do którego urzędu Państwo powinniście te formularze złożyć. Ale zwracam uwagę, że jeżeli, nie, jeżeli, jeżeli weszliśmy już w regulację podatku u źródła, ale korzystamy ze zwolnienia, bo na przykład mamy certyfikat rezydencji i z umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania wychodzi zwolnienie, to my, proszę Państwa, mimo wszystko I F T na koniec roku powinniśmy złożyć. Jeżeli, proszę Państwa, natomiast pobieramy podatek, no to oczywiście powinniśmy odprowadzić podatek, do tego powinniśmy złożyć C I T dziesięć Z albo P I T osiem A R, znów po zakończeniu roku, w zależności od tego, czy pobraliśmy od osób fizycznych, czy pobraliśmy od osób prawnych. No i proszę Państwa, I F T oczywiście jeden R czy dwa R również, proszę Państwa, w tej sytuacji się pojawi. To są, proszę Państwa, takie najważniejsze informacje na temat podatku u źródła. W zakresie podatku u źródła moglibyśmy bardzo długo się analizować. Tutaj problemów pojawia się całe mnóstwo, na przykład przy korzystaniu, proszę Państwa, ze zwolnień w kontekście rzeczywistego właściciela wypłacanych należności, czy w kontekście, proszę Państwa, rzeczywistego prowadzenia działalności gospodarczej. Proszę Państwa, my w praktyce widzimy coraz więcej sporów z organami podatkowymi dotyczących podatku u źródła i te spory, proszę Państwa, dotyczą najczęściej nie tematów drobnych, czyli gdzie Państwo mieliście usługi reklamowe i tak dalej, tylko sytuacji, kiedy Państwo jakieś większe należności wypłacaliście dla podmiotów zagranicznych, najczęściej dywidendy, licencje, prawda, tego typu należności i tutaj organy podatkowe coraz częściej podważają, proszę Państwa, prawo do korzystania ze zwolnienia. Takimi przesłankami kwestionowanymi bywa często właśnie rzeczywisty beneficjent, kwestia rzeczywistego beneficjenta wypłacanych należności i rzeczywiste prowadzenie działalności gospodarczej. Natomiast, proszę Państwa, w przypadku mniejszych kwot, no przy kontrolach oczywiście organy zwracają uwagę na to, czy Państwo w ogóle odprowadzaliście podatek u źródła i zdarza się, proszę Państwa, że przy kontroli okazuje się, że w ogóle ktoś o tym podatku u źródła nie myślał. Tutaj niestety, proszę Państwa, wtedy i zaległość podatkowa z odsetkami za zwłokę, ale i kodeks karny skarbowy również się pojawia. Więc jeśli Państwo takie rzeczy odkryjecie po terminie, to warto, proszę Państwa, te rzeczy pokorygować i, proszę Państwa, i w dwa, i proszę Państwa, I F T, czy odpowiednie deklaracje z, czy odpowiednie informacje z czynnym żalem złożyć. Proszę Państwa, w ramach dzisiejszego filmiku no, nie mamy takiej możliwości, żeby omówić wszystkie, jakby to powiedzieć, możliwe należności, które Państwo możecie wypłacać. Natomiast ja chciałabym zwrócić uwagę na dwa, dwie takie należności, o które często padają pytania. Po pierwsze, płacicie Państwo za korzystanie z programu zagranicznego. Coraz częściej gdzieś potocznie mówimy, płacę za licencję do programu, nie wiem, księgowego, programu jakiegoś tam, prawda, nie wiem, do obróbki zdjęć, jakiegokolwiek innego. No wiecie, tych programów komputerowych, z których korzystamy, jest dużo. Często Państwo płacicie za nie należności za granicą. Jeśli Państwo jesteście tak zwanym końcowym użytkownikiem, czyli powiedzmy, to Państwo księgujecie swoje, prawda, księgujecie w tym programie, to Państwo na przykład używacie, nie wiem, tego programu do obróbki zdjęć i tak dalej, czyli nie udostępniacie dalej, mówiąc najprościej, pewnych rzeczy. Tu mówię oczywiście z dużym uproszczeniem, to proszę Państwa, podatku u źródła nie ma. My potocznie nazywamy to należnościami licencyjnymi, ale to nie są te należności licencyjne, o których mowa, proszę Państwa, w umowach o unikaniu podwójnego opodatkowania czy w przepisach dotyczących podatku u źródła. Czyli, proszę Państwa, jeżeli płacicie za korzystanie z programu komputerowego, z którego korzystacie na własne potrzeby. Ten podatek u źródła co do zasady Wam nie wystąpi, bo będziecie tak, jeżeli oczywiście zakładamy, że jesteście tutaj tak zwanym użytkownikiem końcowym. To jest jedna należność, o której chciałam wspomnieć. Druga należność, proszę Państwa, która przez wiele lat była sporna, to jest, proszę Państwa, to są należności dotyczące ubezpieczeń, czyli jeżeli wykupywaliśmy ubezpieczenie od podmiotu zagranicznego, to czy przypadkiem nie pojawiał się podatek, nie pojawia się podatek u źródła? I tutaj, proszę Państwa, sądy administracyjne no, różnie do tego potrafiły podejść. Organy podatkowe twierdziły, że to jest umowa podobna do gwarancji, a gwarancje są akurat objęte podatkiem u źródła. Proszę Państwa, ja od dawien dawna przekonywałam, że ubezpieczenia i gwarancje to są dwie zupełnie, proszę Państwa, różne rzeczy. W związku z tym ubezpieczenia nie podlegają pod podatek u źródła i mamy, proszę Państwa, orzecznictwo N S A, to najnowsze orzecznictwo N S A i tych orzeczeń jest już kilka, potwierdziło, proszę Państwa, wyraźnie, że w przypadku opłat, wypłaty należności z tytułu ubezpieczeń dla podmiotów zagranicznych nie występuje podatek u źródła. Dziękuję Państwu bardzo za wysłuchanie dzisiejszego filmiku. W pigułce starałam się powiedzieć o podatku u źródła, tak jak powiedziałam, tutaj problemów jest dużo, dużo więcej. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby więcej posłuchać o podatkach, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie. Zapraszam też na grupę na Facebooku Podatki z sową. Natomiast jeżeli potrzebujecie Państwo pomocy w indywidualnych sprawach, zachęcam do kontaktu z moją kancelarią, linki pod filmikiem. Dziękuję Państwu bardzo, zapraszam na kolejny filmik za tydzień. Dzisiaj jeszcze nie powiem Państwu do końca, co będzie, bo sama się waham z kilkoma tematami. Natomiast, proszę Państwa, na pewno w najbliższym czasie będzie też filmik na temat przekształceń i błędów takich, ale podatkowych, ale również prawnych, które są często przy takich przekształceniach popełniane. Dzisiaj dziękuję Państwu bardzo i zapraszam za tydzień.